Tak wygląda sytuacja. My już kilka etapów mamy za sobą, bo barek jest wstępnie skręcony. Brakuje tylko frontów i tam lewego pilastra, ale to tam taki detal. Ale ten pilaster jest z płyty zrobiony 36 mm, a ten blat, nadstawka okazała się za krótka, więc trzeba będzie tamten pilaster przyciąć, żeby był węższy. Delikatnie, co prawda, ale jednak. Więc najpierw tamten pilaster obetniemy gdzieś tam na 6 cm, tak żeby piła mogła złapała całość, tak, piła. I będziemy na pionowo go po prostu cięli w ten sposób. To jest jeden temat. Podobają Ci się prezentowane przez nas treści? Jeśli tak, to kliknij subskrybuj, rozwij listę, dzwoneczek, bo dobrze wiedzieć, kiedy będzie następny film. Drugi temat tutaj jest taki, że tutaj przechodzą gole, jak widzicie, te wycięcia. Rozjaśnię trochę. I teraz tak, tutaj mamy piec na dole w dolnej zabudowie, nie w słupku, tak jak to przeważnie jest. I tu musimy też tego gola wkomponować, ale temat jest taki, że piec ma takie falce, tu widzicie, takie wytłoczenia, które się kierują w górną stronę, że tak powiem, w górę. No i to nam wadziło o gola. Karol mówi, że będę musiał ciąć w golu, no i faktycznie ciąłem. Na początku sobie pomyślałem, że trzeba będzie wyciąć aż tyle, że całą tą wargę będzie trzeba wyciąć, to całe zaokrąglenie takie. Co też tak zrobiłem, ale zrobiłem to najpierw wstępnie z odpadu. No i przymierzyłem sobie, bo nie chciałem, wiecie, nie chciałem ciąć całej tej sztangi, bo szkoda, jakby się miało popsuć. No i dobrze zrobiłem, bo czasami dobrze sobie zrobić próbę na odpadzie. Zawsze sobie dobrze robić próbę na odpadzie, niż ciąć z oryginalnego towaru. No i okazało się, że tu widzicie, tu jest piekarnik tu. To dosyć mocno widać. Podejrzewam, że gdybyśmy tutaj tak jeszcze położyli blat, który będzie wystawał około 9 mm poza płaszczyznę frontów, no to może to być widać, więc to by była lipa. A się okazało, że nam brakuje naprawdę niewiele. Popatrzcie, tak gol tak wyglądał pierwotnie, więc tam widzicie taką szparkę. Widzicie tę szparkę? Czekajcie, jakoś wam tutaj inaczej pokażę, jakby to wyglądało, gdybyśmy nie cięli. O, gdybyśmy nie cięli, to by wyglądało tak jak w tej chwili. O tyle gol był podniesiony. O tyle tu. Więc to by nie przeszło, a obniżyć nie szło tego piekarnika na grodzi, bo wtedy jest ryzyko, że nie licowalibyśmy tutaj z frontami na równo z piekarnikiem, więc obniżanie pieca nie wchodziło w grę, więc trzeba było się tu zabawić tym golem. Jak widzicie, dosyć różnica jest spora.
Tutaj różnica jest dosyć spora, więc nie można było tego tak zostawić. No i wymyśliliśmy to cięcie. Tak jak mówię, najpierw uciąłem całą wargę, ale okazało się, że nie trzeba tyle, że wystarczy tylko wyciąć tyle o ile. Oto zagięcie takie. Oto zagięcie. Tutaj i to już wystarczyło, żeby gol swobodnie się tutaj osadził. Minął tą wargę. Jest ok. Tak też uciąłem tą całą sztangę, więc teraz będę to chciał zmontować razem ze sobą. Drugi temat taka ciekawostka dla Was, nie wiem jak Wy robicie, ale jak widzicie, tu jest taka listwa, u mnie to jest akurat listwa kątowa, bo robimy ją tak i tak, taką elkę, tu i tu, żeby po prostu gdy wsuniecie tutaj zmywarkę i otworzycie front od zmywarki, to żeby to powietrze, które tutaj jest, nie dostawało się w takim dużym stopniu tam między blat a zmywarkę. Dlatego robimy tą listwę kątową, bo tak gdybyście dali tylko pionową listwę, to tam by było widać blat po otwarciu zmywarki. Drugi temat. Drugi temat to jest zabezpieczanie bocznych szafek. Tutaj i tutaj dajemy listwy aluminiowe. Najlepiej polecam z 3M. Z Delfina nie kupujcie, bo to jest słabo się strasznie klei. A z 3M wygląda to petarda. I tu jest jednocześnie dbacie o krawędź na połączenie obrzeża z płytą. Jest to tutaj zabezpieczone, plus jeszcze bok jest zabezpieczony, więc wytrzymia naprawdę wiele cykli. W sumie na dobrą sprawę powinno to być w ogóle bez żadnego problemu. To jak to okleicie, to tutaj w tym przypadku nie jest wielce istotne, ponieważ to i tak całe będzie zakryte listwą i w ogóle tego nie widać. Grunt o to chodzi po prostu, żebyście to sobie w ogóle zabezpieczyli. Tak jak na przykład jest sam blat wiórowy bezpośrednio na szafkach i zabezpieczacie tutaj nad zmywarką, to tak samo zabezpieczajcie tutaj te listwy kątowe, bo one też mogą puchnąć. Następna ciekawostka to jest w narożniku dolnym, tym ślepym to nazwijmy tak sobie. My tutaj żeśmy zastosowali szufladę. Już tutaj Wam tu trochę oświetlę bardziej.
Mamy tutaj szufladę. Ona to rozwiązanie tu się świetnie sprawdza. Tu jest szuflada, a tam macie półkę, więc można tą szufladę wyciągnąć rzeczy, które słabo używacie, rzadko. To możecie tam sobie wrzucić. No to jest taka, może nie do końca taka sama wygodna praca jak przy nerce, ale większe wykorzystanie tego miejsca. W zamian za mniejszą wygodę pracy, co prawda, ale macie wykorzystaną szafkę całkowicie. Tak jest wykonany narożnik, gdzie łączymy jeden ciąg szafek z drugim ciągiem szafek. Wiem, że większość robi tak, że po prostu ten front, ślepy front jest bezpośrednio przymocowany do tego wzmocnienia ślepego boku. Ale ja nie lubię stosować tego frontu na zero z bokiem, bo wtedy tracę tutaj możliwość regulacji, więc ja już z automatu sobie kładę między płytę a front HDF-kę 3 mm, żeby mieć tutaj już zachowany odstęp. Odstęp zachowuję po to, żeby mieć po prostu możliwość regulacji tym frontem, żeby można było zawiasem mieć możliwość i wsunąć się do środka, i wysunąć się na zewnątrz, jeśli będzie taka potrzeba, bo nie zawsze idzie wszystko wyregulować. Nie wszystko się reguluje tak na tip-top, znaczy na tip-top łatwo, więc czasami trzeba mieć możliwość regulacji i w tą, i w tą stronę. A łącząc ten front na zero z korpusem, no to tutaj już nie macie możliwości wciągnięcia się zawiasem do środka i odcinacie sobie taką możliwość po prostu. Dlatego ja to rozwiązuję w ten sposób. Tutaj frezuję aż na 15 cm, żeby sobie tutaj zrobić luz na ten kątownik wewnętrzny, który tu przychodzi, który łączy jednego gola z drugim golem. Jeszcze warto pamiętać, że gdy łączycie szuflady z narożnikiem, to żeby ta listwa, która tu jest, ta boczna, była oklejona tutaj obrzeżem. Albo można też oryginalne końcówki do gola kupić i oryginalnymi końcówkami sobie po prostu tutaj wypełnić to miejsce, bo tutaj by normalnie teraz było widać wióry. Więc oryginalne zaokrąglenie musi, oryginalne wykończenie musi tutaj być zastosowane, bo inaczej to mówię, tu będziecie mieli wióry, także o tym warto pamiętać. Wszystkie górne szafki na dobrą sprawę są na T-bona, ale tak jakby się tak uprzeć, to wcale ten T-bon tutaj może nie był do końca potrzebny. Aczkolwiek takie było zamówienie i tak żeśmy zrobili. Tu już są otwory powiercone. Widzicie? Jeszcze muszę by je wcisnąć te T-bony i poprzykręcać te podkładki od T-bonów.
Tutaj mamy jedno podświetlenie podszafkowe z czarne korytko, mleczny klosz. Tutaj mamy drugą listwę, drugi panel LEDowy, w tym przypadku grafitowy, jak widzicie, czarne korytko. Kontynuacja jest, fakt co prawda z przerwą, bo tu się łączą szafki, ale też idzie w pochłaniaczu, tam z tyłu też korytko LEDowe. Fajnie to oświetla cały blat, naprawdę tu jest jasno. Wiadomo też zależy, jaki mocy zastosujecie oświetlenie. <clears throat> Tak wygląda akurat kątownik wewnętrzny w systemie Demosa, w systemie Gola firmy Demos. Do połączenia się kątownikiem wewnętrznym z golem używam wkręta do uchwytów, zwykły wkręt do uchwytów, tylko musicie go uciąć na taką głębokość, żeby gwint nie wychodził poza to ucho dalej. Jeśli będzie gwint taki długi, że będzie wychodził poza to ucho, no to automatycznie wypychacie się tutaj w tej płaszczyźnie gola i tu już powstaje wybrzuszenie. Więc ważne, żeby to było krócej ucięte, tak jak u mnie jest, widzicie? Dobra, i teraz spróbujemy to sobie skręcić. Aha, zazwyczaj, widzicie, to jest malowane proszkowo, więc czasami to będzie ciężko wchodzić, bo jest o delikatną grubość farby grubsze, więc ciężko wchodzi w te kanaliki i w te tutaj uszy, ale jakoś mi się tutaj udało to, więc chyba tym razem też się powinno udać. O, jest, jest. I teraz po prostu to jest dziurka, więc sobie to po prostu tutaj przykręcimy. I trzymie jak komornik szafę. I teraz ciąg dalszy z tamtą długą listwą. Ok, łączymy tą długą listwę z tą, którą mamy już skręconą. Ciach. Skręcamy tak samo jak w poprzednim przypadku. Przy poprzednim połączeniu. Wkręcik tylko jeden i starczy. Kurczę, są takie czasy, że można by było powiedzieć, trzymie jak komornik piłę formatową, kurczę, bo co niektórzy słyszę, że tam mają różnie. A taki mało śmieszny żart, nie? Taki suchar jak od Stockingera. Dobra. Listwa jest na swoim miejscu, mogę ją teraz sobie tutaj przymocować.
I tak wygląda sytuacja. Trochę etapu Was ominęło, bo wszystkiego nie miałem czasu kamerować. Ale tak to wygląda na chwilę obecną. Tutaj lamelki są też już zamontowane. No w sumie wszystko jest zamontowane generalnie, ale teraz jest etap uzupełniania. Widzicie, trzeba kontakty powłączać, włączniki pomontować. Tutaj cyrki pod tytułem. Tutaj miałem montować. Co to jest w sumie ta lamela i ta przedostatnia jest luźna, że można ją wyciągnąć, bo zawsze dajemy tutaj kołki za lamelami, a później widzicie, wklejamy z powrotem, żeby można było to w przyszłości zdemontować, gdy będzie tak potrzeba. No i tu niby miało nic nie iść, ale oczywiście centralnie w miejscu, gdzie sobie wybrałem miejsce na otwór, oczywiście był przewód. Także zrezygnowałem z przykręcania w tamtym miejscu. Przykręciłem chyba w 3 miejscach i tak w tej chwili to jest docięte, jest moim zdaniem rewelacyjnie. Wchodziło na ciasno, także nawet by się trzymało bez, na dobrą sprawę, bez jakiegokolwiek przykręcania, ale wiecie, niech się trzyma. Zlew mamy już osylikonowany, jak widzicie, jest już założona bateria. Ja tutaj radzę klientowi ze swojej strony, żeby zakładał, czekaj, żeby syfon był zakładany zawsze przyścienny, bo żeby było miejsce na kosz na śmieci, gdy zamkniecie szufladę, to wtedy ten kosz na śmieci, który tu będzie w szufladzie, nie będzie Wam kolidował z syfonem, który by wystawał z komory. Także syfony montujcie na tyle na ścianie i tak też polecajcie wykonać klientowi. Łączenie jest na frez i jest blisko zlewu, to jest kwestia jakichś 8 cm. No ale jak widzieliście po teście, który robiłem na naszym kanale, to nie powinno się nic dziać, więc jestem dobrej myśli. Chociaż byłem sceptycznie nastawiony do tego, żeby łączenie frezowane robić przy samym zlewie. Ale jak widzieliście, wytrzymało i 48 godzin non-stop, gdy było zamoczone, więc tutaj też powinno być w porządku. Jeszcze kwestie regulacyjne. Tutaj podkładamy sobie naklejkę silikonową, gdzieś tak 2 mm, żeby to wyrównać. Ja tymi kątowymi, tak jak mu wcześniej mówiłem, odchodzę zawsze od korpusu szafki o 3 mm, żeby mieć możliwość manewru w jedną i w drugą stronę. I tak wygląda sytuacja. Piec z frontami są na równo. Tam nie widać, że żeśmy w ogóle cokolwiek wycinali w golu, więc wszystko się zmieściło. Także jest tutaj zrobione to poprawnie. Tutaj też się wszystko ładnie poschodziło.
Jedyne, co by trzeba było jeszcze tutaj pomyśleć, to ten pilaster jest ciutkę za płytki i tutaj wystaje delikatnie ramka. Można by było tutaj ten przedłużyć gdzieś tam o 3 mm, co chyba też zrobimy, żeby było po prostu zlicowane. Tutaj też mamy taką ciekawostkę. Te lamele. Ciekawy temat. Nie chodzi o same lamele, bo lamele jak lamele. I też tutaj mamy tą samą sytuację zrobioną, że ta przedostatnia i ta przedostatnia są ruchome, były ruchome, żeby przykręcić cały panel do ściany, bo tutaj opcja z sklejeniem nawet by nie miała szans. A dlaczego, to już Wam pokazuję. Przepraszam, tutaj sobie naszykowałem długą łatę. Nie wiem, czy to widzicie na kamerze. Tam u góry trochę odstaje, ale tego nawet nie widać chyba na kamerze, chociaż może wyłapiecie, że prawy górny róg lameli jest mocno dociśnięty do ściany. I zobaczcie teraz, co tu jest grane. Na przykład jak na dole mamy lamele do samej ściany dokręcone, tak są prawie w tej chwili. Nie, jest poziomica do samej ściany. Do góry jest taka sytuacja. No na oko, tam na samej górze to jest jakieś 3,5 cm. O, 3,5 cm. Tutaj jest taki brzuch. Taka sytuacja. Klient o tym wie, sam nas przepraszał, że ściany krzywe, stary dom. Chociaż remont zrobiony bardzo ładnie. No to wszystkiego się nie przeskoczy. Dzięki za uwagę. Do następnego filmu. Cześć.